Właśnie w tym momencie walkę z czasem, walkę o jak najlepszą pozycję startową rozpoczął Jenson Button. Jenson Button z zespołu Bar Honda, który był piąty po sobotniej sesji kwalifikacyjnej. No i warto podkreślić, że Jenson Button mile wspomina ten tor. W 2004 roku wywalczył pierwsze w karierze pole position właśnie tutaj na Imoli, a potem zajął drugie miejsce. Dał się wyprzedzić tylko Michaelowi Schumacherowi. Po pierwszym sektorze Jenson Button nieco lepiej od Jarno Trullego. Ale ta przewaga rzeczywiście niewielka. Podczas tej przerwy, kiedy nie widzieliśmy się z Państwem, zerkaliśmy z Andrzejem na różnicę czasów pomiędzy pierwszym qualem a drugim. Oczywiście są ogromne, 4, 4-5 sekundowe różnice czasowe. Oczywiście na korzyść tej sobotniej sesji. To jeszcze raz przypominam ten wymóg regulaminowy, który mówi o tym, że kierowcy do drugiej sesji kwalifikacyjnej startują z bolidami zatankowanymi już również na wyścig.
Jenson Button tymczasem na trudnym technicznym torze Imola. To, proszę Państwa, jeden z tych starych torów Formuły 1. Odbywało się tu nawet kiedyś Grand Prix Włoch i jest najlepszy czas. A więc Jenson Button szybszy od mistrza kwalifikacji, bo tak już mówi się o Jarno Trullim. Jak na razie Jenson Button szybszy od niego, szybszy także od Takumy Sato. I mamy na torze tymczasem drugiego z reprezentantów zespołu BMW Williams, Australijczyk Mark Webber.
Mark Webber po trzech wyścigach sezonu 2005 zajmuje 9. miejsce w klasyfikacji kierowców. Punktował podczas Grand Prix Australii, punktował również w Bahrajnie. Jego dorobek jak na razie to 7 punktów. No ale w pierwszym sektorze stracił. Jenson Button na razie jest szybszy. Zobaczymy, czy uda mu się odrobić te ułamki sekund w drugim sektorze.
Oglądamy, proszę Państwa, już tę najlepszą, najszybszą piątkę z wczorajszej pierwszej części sesji kwalifikacyjnej. Pierwszy z tej piątki to był Jenson Button, a teraz mamy Marka Webbera, który no jak na razie chyba nic nie wskazuje na to, że uda mu się osiągnąć lepszy czas od Jensona Buttona, chyba że pojedzie genialnie, wspaniale w tej ostatniej części toru. Rivazza, jeden lewy, drugi lewy i jeszcze tylko będzie taki łuk, zakręt w prawo, później ta Szykana, <clears throat> prawy, lewy po krawężnikach i jak najszybciej na linię mety. No nie udało się Markowi Webberowi, jest to 0,4 sekundy wolniej. Nieco chyba zawiedziona jego narzeczona, nieco chyba zawiedziony doktor Mario Theissen, dyrektor działu sportu BMW. No a Mark Webber, łączny czas widzieliśmy przed chwilą, to dopiero piąty czas. No i proszę Państwa, Michael Schumacher. Zjawił się, jak widzimy, sam Marquis Luca di Montezemolo. Mówi się o tym, że to być albo nie być Ferrari. Już takie wręcz panują opinie, jeżeli chodzi o rezultaty tego właśnie Grand Prix, tego właśnie wyścigu. Przypomnijmy, ten tor przecież nosi nazwę Enzo i Dino Ferrari. To jakby ich tor. Schumacher wygrywał tutaj 5 razy w ciągu ostatnich 6 lat.
To właśnie widzą Państwo trybuny, jak one wyglądają na Imoli. Są po prostu czerwone. Tutaj tych tifosi jest naprawdę ogrom, masa, można powiedzieć, morze fanów ubranych w czerwone koszulki, w czerwone czapeczki, dopingujących swój rodzimy zespół, bo przecież jesteśmy we Włoszech, zespół Ferrari, no i już od lat dopingujących Michaela Schumachera, który daje im tyle radości, no ale w tym sezonie jeszcze tych radości, tych powodów do radości wielu nie przyniósł swojemu zespołowi, również swoim fanom. No i jak na razie przegrywa kwalifikacje, bo po dwóch sektorach ma gorszy czas od Jensona Buttona i takie błędy zdarzają się Michaelowi Schumacherowi. Schumacherowi, o którym mówiliśmy, że często jeździ jak po sznurku, że wybiera ten optymalny tor jazdy na torze. No i tutaj bardzo poważny błąd, to oczywiście będzie miało poważne konsekwencje, jeśli chodzi o pozycję startową Michaela Schumachera. Dopiero 12 jest Schumachera, przed nami jeszcze Fernando Alonso i Kimi Raikkonen. Wygląda na to, że Schumacher pojedzie z 14 pozycji startowej, a na tym torze rzeczywiście wyprzedzanie jest bardzo trudne. Często mówi się, że ta pierwsza dość krótka, prosta startowa decyduje o ustawieniach i często mało dzieje się na torze, no ale poczekajmy, bo jeśli błędy zdarzają się Schumacherowi, to czemu mogą się nie przytrafić Fernando Alonso? Oczywiście nie życzymy tego nikomu, ale jak Państwo widzą, Fernando Alonso na razie bardzo dobrze. 0,8 sekundy przewagi nad Jensonem Buttonem po przejechaniu pierwszego sektora.
Znakomita dyspozycja młodego Hiszpana. Triumfował w dwóch poprzednich wyścigach. Podczas pierwszego w Australii był trzeci, jest zdecydowanym liderem Mistrzostw Świata. No i chyba jednak największym faworytem Tegorocznego serialu, biorąc pod uwagę jego znakomitą dyspozycję, a także znakomitą dyspozycję jego zespołu. Widzimy, że przed nim jedzie Schumacher, który zjeżdża, kończy swoją sesję kwalifikacyjną. Miejmy nadzieję, że no, nie przeszkodzi Alonso w osiągnięciu dobrego czasu, chociaż widzimy, że Alonso jest bardzo, bardzo blisko Schumachera.
No ale to już końcowy sektor. Nieco stracił, bo było 0,8 przewagi, zostało 0,6 przewagi, ale to wystarczyło, by wyprzedzić Jensona Buttona. No i oczywiście Flavio Briatore nie był zachwycony, no ale czego się można więcej spodziewać?
Nie był zachwycony.
Alonso jest jak na razie liderem i grozi mu pole position bądź druga pozycja startowa, tak więc pierwsza linia. Znakomicie Fernando Alonso spisuje się w tym sezonie. Przypomnę, jest przecież liderem. Trzecie miejsce w Australii, dwa zwycięstwa w Malezji, potem w Bahrajnie, 26 punktów na koncie Hiszpana ścigającego się w barwach zespołu, francuskiego zespołu Renault. I Kimi Raikkonen, najszybszy w sobotę podczas sobotniej sesji kwalifikacyjnej Kimi Raikkonen, ale to, o czym mówiliśmy już na początku dzisiejszej relacji, Kimi Raikkonen miał 0,003 sekundy przewagi nad Fernando Alonso i już tą przewagę roztrwonił i to znacznie, bo teraz 0,1 sekundy straty do Alonso.
Kimi Raikkonen to jedyny naturalnie już w tej chwili kierowca, który może odebrać Fernando Alonso to pierwsze pole startowe. Fernando Alonso,
I proszę, bardzo dobrze przejechany, przepraszam Andrzej, że ci przerwałem, bo znakomicie przejechany drugi sektor.
ale ta różnica jest też minimalna. 16 tysięcznych sekundy, maksymalna prędkość widzimy, niewiele ponad 300 km na godzinę i wszystko zadecyduje się w tym ostatnim sektorze. Obaj, a więc zarówno Raikkonen, jak i Alonso używają opon firmy Michelin. Kto z nich będzie szybszy? Jednak Raikkonen znakomicie pojechał ostatni sektor i proszę Państwa, czwarte w karierze młodego 25-letniego Fina pierwsze pole startowe. To on właśnie jutro wyruszy z pierwszego pola, a obok niego w tej pierwszej linii zobaczymy aktualnego lidera Mistrzostw Świata Fernando Alonso. Zachowali więc swoje pozycje. Widzimy, Raikkonen pozdrawia kibiców drogą radiową. Otrzymał już od swojego zespołu informację, że ma najlepszy czas. Wszystko jest już jasne. No i z pierwszego pola na tym torze, na torze w Imola do wyścigu, który rozpocznie się już za Niewiele ponad 3 godziny Kimi Raikkonen wyruszy z pierwszego pola. My naturalnie spotkamy się z Państwem nieco wcześniej. Zapraszamy Państwa na spotkanie do naszego studia o godzinie 13:45 i miło mi ogromnie poinformować Państwa, że naszym gościem dzisiaj w studio będzie Robert Kubica, nasza nadzieja w wyścigach, a to jeszcze raz ten błąd Michaela Schumachera, błąd w zakręcie Rivazza, który kosztował go wiele, wiele cennych sekund, no i spowodował, iż Schumacher wystartuje z jednego z dalszych pól. W tej chwili ma 14. czas, ale to Luca di Montezemolo, szef Ferrari, szef Fiata Auto, nie jest chyba zachwycony. Schumacher przesunie się o oczko wyżej z tego, co już w tej chwili wiemy. Otóż Felipe Massa, który ma 8. czas, w piątek wymieniał silnik w swoim samochodzie, no i zgodnie z przepisami będzie musiał przesunąć się o 10 pozycji w dół, a więc Schumacher pojedzie z 13. pola na naszych ekranach. Cały czas młody Finn, Iceman, lodowy człowiek, człowiek z lodu, jak o nim mówią, małomówny, zazwyczaj kamienna twarz, rzadko się uśmiecha. To Luca Badoer był przed chwilą na naszych ekranach, jeden z testerów Ferrari. Nie ma więc, proszę Państwa, chyba sensacji, nie ma zmiany w tym dotychczasowym układzie sił, jaki zasygnalizowały nam trzy pierwsze tegoroczne wyścigi. Ferrari, pomimo tej gigantycznej pracy przede wszystkim nad rozwojem nowych opon, bo mówi się o tym już bardzo głośno, że zaspała firma Bridgestone, że to ona jest głównie winowajcą tych problemów teamu Ferrari. Wczoraj zresztą podczas konferencji prasowej, w której uczestniczył przedstawiciel firmy Bridgestone i Ross Brawn z Ferrari, już w sposób jednoznaczny mówiono o tym, że firma Bridgestone nie przygotowała na ten sezon najlepszego ogumienia. No i jakby mamy potwierdzenie do tego, co mówię, to właśnie jest ta chyba największa część nieszczęścia tych czerwonych samochodów. To są właśnie te opony. Nie możemy jednak naturalnie przesądzać sprawy. Zobaczymy, jak wszystko będzie to przebiegało w dzisiejszym wyścigu o godzinie 14.
To tyle teraz z toru Imola. Przypominamy, spotykamy się z Państwem o godzinie 13:45. Wraz z nami w studio będzie nasz najlepszy kierowca wyścigowy Robert Kubica. Tak więc w tym momencie żegnają się z Państwem i Adrian Skubis.
Andrzej Borowczyk